Jednostka wojskowa AGAT powstała z oddziału specjalnego Żandarmerii Wojskowej w Gliwicach. Jednostka ta powstała w dwa tysiące jedenastym roku. Tradycję przejęliśmy po Agacie. Wiadomo, że AGAT gdzieś tam wywodził się z szarych szeregów. Była to grupa dywersyjna. My też taką grupą jesteśmy i też tak będziemy działać. Jesteśmy bardzo dumni z tego, że nasza jednostka jest imieniem Grota Roweckiego. Każdy z nas na sercu gdzieś ma tą, że tak powiem, Polskę walczącą. Każdy operator pracujący w naszej jednostce jest po pełnej kwalifikacji do wojsk specjalnych. Selekcja w J W AGAT jest bardzo duży nacisk na fizykę oraz myślenie każdego z kandydatów do naszej jednostki. Końcowym etapem naszej selekcji jest marsz ponad dwieście dwadzieścia kilometrów w górach. Każdego dnia przechodzi się około trzydziestu kilometrów. Jednym z testów jest również maraton, który przechodzi się w określonym czasie. Długość tego maratonu czterdzieści dwa kilometry. Po takim maratonie dochodzi też dwunastokilometrowy sprint, również w krótkim, określonym czasie. Także najważniejsze jest, aby każdy z kandydatów do J W AGAT przede wszystkim był dobrze przygotowany fizycznie i dobrze przygotowany z topografii terenu. Jest to bardzo ważne akurat w naszej pracy, gdyż my w większości zadań, które wykonujemy, wykonujemy na tyłach wroga. No akurat selekcja jest dowodem tego, czy ktoś potrafi sobie poradzić w warunkach bardzo trudnych. Człowiekiem, który znalazłby się w sekcji czy też w grupie szturmowej, musi być to osoba kreatywna. Musi znać niekonwencjonalne pomysły, które mogą zaskoczyć przeciwnika. Musi przede wszystkim być odważny oraz koleżeński. Jest to bardzo ważne, gdyż w naszej pracy jesteśmy jedną wielką rodziną. Szkolenie operatora to nie tylko szkolenie w pracy, tak? My jesteśmy operatorami tak przez tak naprawdę dwadzieścia cztery godziny na dobę i każdy z nas wie, co do niego należy. Musimy dbać o swój wizerunek, o swoją sprawność fizyczną oraz kształcenie oraz wiedzę umysłową. Na sobie mam karabinek H K czterysta szesnaście, bardzo dobra broń. To jest karabinek szturmowy z znacznikiem laseru i bar. Celownik holograficzny. Oczywiście jest troszkę tam zmodernizowana. Z krótkiej broni posiadamy H K U S P. Posiadamy również ciężkie kalibry, jak Manroy dwanaście siedem, czy też granatnik G M G czterdziestomilimetrowy automatyczny. Po naszym wyposażeniu też widać, że jesteśmy, że tak powiem, taką jednostką bardzo ciężką. Gdzie nasze samochody gdzieś wyjeżdżają, to jesteśmy wyposażeni bardzo dobrze. No, bywało się różnie, także w różnych miejscach i na różnych misjach. No, ale można powiedzieć, że gdzieś tam się przebywało. Dlaczego? Jesteśmy w Pakcie Północnoatlantyckim. Jako sojusznik wypełniamy się z zadań, które nam, e, dają. Także moim zdaniem jako sojusznicy powinniśmy się dotrzymywać słowa. U nas ludzie cieszą się z tego, co robią. Nie są to fanatycy, ale są to ludzie, którzy, e, kochają to, co robią. I myślę, że każdy z nas by powiedział, że nie ma takiego punktu odnośnika, który mówi dość. A wręcz przeciwnie, jeżeli, e, mamy taką normę, gdzie człowiek mówi dość, my zaczynamy wtedy działać. Także myślę, że to jest taką dewizą też Agatu.